Panie trenerze, jak wyglądały dzisiejsze treningi?
Do południa zawsze we wtorki mamy trening motoryczno-szybkościowy połączony z koordynacją, także tutaj poprawiamy cały czas element motoryki. Cieszymy się, że w ostatnim meczu zawodnicy do końca motorycznie prezentowali się dobrze. Biegowo, szybkościowo, dynamiki nie brakowało. Brakło niestety mądrości i przede wszystkim skuteczności, to była bolączka tego meczu.
Jeżeli chodzi o kontuzję, to poza Łukaszem Nawotczyńskim, który trenuje indywidualnie, ktoś ma jeszcze jakieś problemy?
No niestety po tym meczu troszkę są ponaciągani starsi zawodnicy, tutaj mam na myśli Ediego, Bukowicza i Edsona, także ich dzisiaj żeśmy troszkę oszczędzali.
Czyli trenowali w pierwszych obrotach?
Trenowali z nami, ale na mniejszych obrotach. Nie szli na sto procent po prostu.
Ale nie ma takich obaw, że nie dojdą na Legię.
Ja mam nadzieję, że nie, że to jest, to jest mecz dla szczególnie legionistów byłych kluczowy i na pewno czekają na ten mecz z utęsknieniem.